Mamy do czynienia z trzema kryzysami. Jeden to jest kryzys zdrowotny, epidemiologiczny, drugi to jest kryzys gospodarczy, a trzeci to jest kryzys polityczny, który w każdym kraju z różną siłą występuje. W efekcie tej, tej, tych trzech kryzysów będziemy biedniejsi. Wirus rozwija się tak jak gospodarka poprzez ruch, czyli zamrażając nasz ruch, zamrażając naszą aktywność. Tak naprawdę nic nie produkujemy, nie świadczymy usług, nie świadczymy pracy. I efekt jest taki, że w tym roku będziemy mieli recesję. Jak będziemy z tego wychodzić, tak naprawdę zależy od tego, jak dobrze albo jak źle zadziałają różne tarcze antykryzysowe albo środki prewencyjne. Rząd zarządził, żebyśmy nie pracowali, więc efekt jest taki, że rząd na kilka ładnych tygodni wziął na siebie finansowanie dużej części gospodarki poprzez zwolnienia z zusu, pożyczki dla mikroprzedsiębiorstw, poprzez wsparcie dla postojowego w niektórych firmach. I efekt jest taki, że żaden rząd nie jest w stanie utrzymywać, nawet najbogatszy rząd, utrzymywać gospodarki w nieskończoność sam z siebie, więc na szczęście te dane epidemiologiczne pozwalają się nam odmrozić i efekt jest taki, że już możemy się powoli zaczynać zabierać do pracy. Natomiast będziemy w wyniku tego, tego, tych trzech kryzysów będziemy biedniejsi, więc problem pozostanie. Programy antykryzysowe, nie tylko w Polsce, tak naprawdę służą zamianie wsparcia dla bezrobotnych na wsparcie utrzymania postojowego, wsparcie pracy w ramach, w ramach firm, tak żeby przedsiębiorcy nie mieli impulsu, żeby zwolni, zwalniać pracowników, dlatego że bezrobocie czy rozszycie tej tkanki gospodarczej, tych połączeń gospodarczych powoduje trwałe zniszczenia. Dużo trudniej jest odbudować firmę, która z dnia na dzień traci przychody, niż zatrudnić nowego pracownika, więc to jest ta Ta, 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 ta filozofia za tarczami antykryzysowymi, za programami pomocowymi. Zupełnie inaczej ma się sytuacja w Stanach Zjednoczonych, gdzie elastyczność zatrudnienia pracowników jest dużo większa, dużo prościej zwolnić pracowników i widać, jak mocno wzrosła tam pula osób bezrobotnych. To są już wielkości rzędu czterdziestu milionów Amerykanów. W Europie tego typu podejście nie występuje. Raczej rządy starają się utrzymać pracowników, pomóc im płynnościowo, utrzymać pracowników w ramach firm po to, żeby bezrobocie nie wzrosło, licząc, że sytuacja epidemiologiczna w miarę szybko zostanie rozwiązana.
Niestety na to wszystko nakłada się też ta statystyka czy matematyka epidemii. Jeżeli jesteśmy w stanie zogniskować epidemię tylko skupisk, to służba zdrowia w poszczególnych krajach jest w stanie nad nią zapanować. Na szczęście w Polsce epidemia nie rozlała się do takiej skali, do takiej skali, która by powodowała, że to jest zjawisko powszechne.